No siemanko, siemanko, Kuba, siemanko, Fanolo. Witam, witam wszystkich. O, go, go Minecraft, mój syn już też na czacie pierwszy, zaraz pod pogromem wywalił. Siema Kacper, mój syn siedzi. <laughs> No. Napiszcie, czy jest wszystko ok. No, siema Kacperek. O, siedzi mój syn. Pamiętasz mnie, Monster? Karton? Nie kojarzę tego niku, więc wybacz. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich. No, bo <clears throat> mam nadzieję, że... O, jest wspierający nowy. Witam wspierającego. Dziękuję za wsparcie. Gięta 5 Oliwier. Dziękuję za wsparcie. <laughs> No, jesteś chyba drugim wspierającym na tym kanale, zaraz sprawdzę, poczekaj, bo nad ranem też ktoś wsparł, więc serdecznie dziękuję. Jeszcze muszę powiadomienia sobie do tego pododawać, jeszcze nie dawałem powiadomień na ten temat. Tutaj do tu, no już trzech wspierających. Nie, dwóch, przepraszam, dobra. Więc dziękuję, dziękuję, dobra. <clears throat> Gięta 5 Oliver, tak, może będziemy zagrać, bo właśnie o to chodzi, że wspierający będą mieli też pierwszeństwo, tylko muszę mieć, czy mam cię w znajomych?